A z nami przedstawiciel Motopasji prosto z Trzcinicy. E, opowiedz nam trochę o tym samochodzie, którym przyjechałeś.
Jest to Honda C R X z roku dziewięćdziesiątego, sto czterdzieści koni. I to na tyle.
Ale powiedz, jak wpadła w twoje ręce?
No ja ją niedawno kupiłem, z pół roku temu.
Gdzie ją kupiłeś? Tutaj w Polsce?
Tak, w Polsce, koło Łodzi.
E, jaka jest historia generalnie? Samochód był tutaj z Polski, czy był kupiony gdzieś tam z zagranicy wcześniej?
Z zagranicy, z zagranicy. Jest osiem lat w Polsce.
Ale widzę, że wyposażenie takie dosyć, no, niestandardowe, bo to jest e, górny taki, górna półka, że tak powiem.
Znaczy to po... Znaczy powiem, to nie jest właśnie, nie jest w oryginale, trzeba to przywrócić do oryginału, bo to ktoś se, poprzedni właściciel se trochę poprzerabiał, tam fotele inne powkładał i tak pokombinowane jest trochę.
Auto z zacięciem sportowym, no ale to jakby przechodzi z właściciela, dlatego że uczestnik wielu wyścigów w Wrack Race, e, gdzie Hondy są bardzo popularnymi samochodami. No i ta miłość do Hondy chyba się przekłada na auto normalne, którym jeździsz, prawda?
Tak, tak, tak.
Tak to wygląda. E, gdzie następne twoje wyścigi? Gdzie będzie można cię zobaczyć?
Yy, następne wyścigi, ale wrakowe?
Wrakowe, no.
No nie wiem dokładnie, ale na pewno w Trzcinicy.
Na pewno w Trzcinicy.
Tak.
Chyba Wijewo też, prawda? dwudziestego siódmego lipca.
Chyba tak, chyba tak.
Ale to chyba nie tą Hondą.
Nie, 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 nie. <laughs> Jak na wraka to koltem.
No.